Już siemanko, z tej strony Madi. Dzisiaj moim celem nie mogę przestać kłamać, bo inaczej film się skończy. Mój cel to zdobycie diamentów. Dobra, zrespiłem się na normalnym biomie. O! Piramida. Niebieskie łóżko. O, kwiatki. Dobra, zbieramy dirta. Teraz wcale nie idziemy zabić szkieleta. Dlaczego on mnie bije? Patrzcie, on mnie bije. Co jest? On mnie bije. Musimy znaleźć emeraldy, bo inaczej wygramy. Dlaczego on mnie bije? Dlaczego ty mnie bijesz? Zdobyłem złoto i żółty kwiatek. Idę poszukać emeraldów. Może są pod lawą. Może są w lawie. Ja wcale nie pływam w wodzie. Gdzie te emeraldy? Nie mogę znaleźć emeraldów. Może one nie są w lawie, tylko w wodzie. A przecież to jest lawa. To muszę poszukać trochę wody. Gdzie tu jest woda? O, zombiaki, trzeba uciekać. O, tu nie ma dziury.
Idę poszukać emeraldów, bo inaczej nie zdobędę odcinka. Bo inaczej wygram, jak nie znajdę. Jak nie znajdę, to wygram. O! Iglo! Pod lawą iglo. Znaczy w lawie iglo. O! Crafting table. Nie wygrałem!